Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Słuchajcie, na tym nagraniu zrobię jedną tylko automatyzację na token Front. Miał on naprawdę fajne wzrosty przez ostatnich kilka dni, bo w 5 dni zyskał 30 ponad procent do ceny bitcoina, w porywach nawet do 50. Zakładając, i pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, że cena tego tokena miałaby zbić do tych wcześniejszych poziomów, na których ten token był tradowany, to ja obstawiam, jeżeli mielibyśmy do tych poziomów dobić, to prawdopodobnie czeka nas druga fala wzrostowa, na której potencjalnie ja mam zamiar zyskać kilka, nawet kilkanaście procent. Oczywiście muszę też wziąć pod uwagę, że cena bitcoina, jeżeli miałaby spaść poniżej określonych poziomów, to byłoby bardzo ryzykowne dla jakichkolwiek altcoinów, ponieważ bitcoin, który przebiłby poziom załóżmy rzędu 56-57 tysięcy, to spadający bitcoin mógłby pociągnąć dużo niżej również altcoiny, w tym na przykład ten token Front. I trzecia sprawa, na której chciałbym się skupić, to żeby nie kupować tego altcoina zaraz po tym, jak ta linia trendu zostanie przecięta, ale dopiero wtedy, gdy pojawi się bardzo duża presja zakupowa na tego coina, co mogę śledzić na podstawie tej metryki Front BSP, czyli siła zakupowa w danym momencie. Będę mógł stworzyć takie automatyzacje na różne altcoiny i gdy którykolwiek z nich spełni określone warunki, to dopiero wtedy automat dokona jego zakupu. I takim oto sposobem będę mógł obstawiać na wiele różnych altcoinów, jednocześnie nie blokując mojego kapitału na żadnym z nich. Przechodzimy do dzieła. Pierwsza sprawa to jest to, żeby front spadł poniżej tej linii trendu. Ja już tę linię wyrysowałem, zatem na nią klikam. Następnie dodaj alert na linię trendu, przy czym zależy mi na tym, żeby ten front był mniejszy niż ta linia trendu na interwale jednominutowym, bez powiadomień i zmieniam kolor na zielony. Następnie ten alert zapisuję. Po zapisaniu tego alertu jest on dostępny już na liście moich alertów w prawym menu. Teraz zależy mi na tym, żeby dodać zabezpieczenie, a mianowicie Bitcoin nie mogący być poniżej określonego poziomu, dla mnie ten poziom to jest 57 190. Zmieniam zatem na Bitcoin na interwale minutowym, typ warunku mniejszy niż i tutaj zaznaczę to na czerwono, a następnie takie powiadomienie zapisuję. Znowu mam je od razu dodane do listy moich alertów i ostatnia notyfikacja na metrykę BSP będącą poniżej minus 0,30 dodaję alert na interwale minutowym, kolor zielony bez powiadomień i typ warunku mniejsze niż zapisuję. Zwróćcie uwagę, że teraz te trzy powiadomienia już są na mojej liście alertów, ale zależy mi teraz na tym, żeby połączyć je w tak zwany Pro Alert. Zatem przechodzę do sekcji Stwórz Pro Alert i klikam trzy razy w Dodaj warunek. Raz, dodaję notyfikację dotyczącą metryki BSP. 2. Dodaję notyfikację dotyczącą Bitcoina. 3. Dodaję notyfikację dotyczącą ceny do Tethera. Następnie zaznaczam, że Bitcoin mniejszy od 57 tysięcy dolarów, ten warunek nie może być spełniony. I teraz w jakim oknie czasowym? Obecnie jest to ustawione na jednogodzinowe, natomiast mnie zależy na dużej precyzji, zatem ustawiam jednominutowe i wybieram maksymalną częstotliwość powiadomień tylko jedno na jeden dzień, żeby ta automatyzacja też nie dokonywała zakupów częściej niż właśnie raz na jeden dzień maksymalnie. Zmieniam kolor powiadomienia, czyli kolor tego ProAlertu na zielony, żeby to było dla mnie intuicyjne i zapisuję go jako front zakup na odreagowaniu. Następnie zostawiam powiadomienia włączone tylko na Telegramie, to mi wystarczy. Klikam utwórz i wystartuj. I teraz to powiadomienie, czyli zaawansowany ProAlert już jest na mojej liście ProAlertów. Mogę go również edytować i zobaczyć, jak jest zbudowany. Natomiast w tym momencie najistotniejsze jest to, żeby za pomocą tego ProAlertu wyzwolić zakup właśnie tokena front. Więc co teraz robię? Bardzo prosto. Klikam w ikonę bota, czyli automatyzacja pod tym ProAlertem. Od razu jestem przeniesiony do konfiguracji bota, czyli konfiguracji automatyzacji. Nazywam tę automatyzację ponownie jako front zakup na odreagowaniu. Giełda Binance, kryptowaluta, za którą kupię, to USDT. I teraz przechodzę do zakupu i zwróćcie uwagę, w metodach zakupu już ten ProAlert widnieje jako wyzwalacz tego zakupu, więc to jest duże ułatwienie. Teraz wybieram parę kupna front USDT i decyduję się kupić to za konkretny procent kapitału w tetherach, który posiadam na koncie. Z uwagi, że ja mam takich automatyzacji naprawdę dużo, to będzie to 15%. I jeszcze zabezpieczę się przed ewentualnym zakupieniem na górce, choć sam ten ProAlert już wskazuje na to, że cena powinna być w bardzo korzystnych warunkach, ale jednak dodatkowo takie zabezpieczenie dołożę. Czyli jeżeli przez 4 wcześniejsze godziny cena wzrośnie o więcej niż 2%, to wtedy automat nie dokona zakupu, ale spróbuję odkupić tego coina na najbliższym dołku o 1% niższym od najniższej ceny z ostatnich 4 godzin. A następnie przechodzimy do sprzedaży, bo ten automat ma przecież od razu sprzedać tego coina. I tutaj wybiorę dwie opcje. Pierwsza to jest take profit kroczący. Ja zaznaczę 7% ze stop lossem kroczącym ustawionym na 1% w dół, czyli po 7% aktywuje się stop loss kroczący, który z każdym ruchem coina podnosi się do góry, zatem potencjalnie mogę zyskać nawet dużo, dużo więcej niż te 7%.
Ale jeszcze dodatkowo wybiorę metodę zabezpieczenia się przed ewentualną stratą. Natomiast tą metodą nie będzie taki tradycyjny stop loss na spadek procentowy o jakąś konkretną kwotę, ale tą metodą zabezpieczenia się przed stratą będzie ustawienie kolejnego alertu, tym razem na punkty wysokie metryki BSP, czyli duża presja sprzedażowa. I zaznaczę tutaj taki punkt na wykresie, dodam od razu alert właśnie na metrykę BSP na typ warunku większe niż i kolor czerwony na interwale minutowym, również bez powiadomień. Ten alert od razu startuje i od razu go dodam do sekcji sprzedaż, czyli wyzwalacz alert, dodaj alert i voilà. To jest właśnie ten alert, który teraz stworzyłem, to znaczy, że jeżeli ta cena front miałaby spaść do jakichś niższych poziomów, no i coś by się stało, że jednak ona by nie chciała wzrastać, ale w pewnym momencie pojawiłaby się duża presja sprzedażowa na tym coinie, to ten coin właśnie byłby sprzedany w momencie, kiedy ta presja sprzedażowa przebiłaby ten poziom, który wcześniej wyznaczyłem na tym alercie. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, tylko takiego bota stworzyć, czyli zapisać. I od razu to, co również zrobię, to zduplikuję go, tworząc taką samą automatyzację, ale za zakup za bitcoina, ponieważ nie wiem, czy wtedy będę akurat posiadać bitcoiny czy tethery. Zatem zmieniam tylko ticker, front BTC, no i wszystko inne już jest domyślnie zapisane, zatem zapisuję kolejną automatyzację. No i wśród moich automatyzacji pojawił się teraz kolejny bot wyczekujący na zakup tokena front na odreagowaniu. Dajcie znać, jak się Wam takie instruktaże podobają. Mam nadzieję, że tak, że są dla Was ciekawe i wartościowe. Zachęcam Was do tego, żebyście samodzielnie tworzyli własne i pamiętajcie, ja też mogę się mylić zawsze. To nie jest tak, że mam zawsze stuprocentową skuteczność w moich predykcjach, natomiast właśnie dzięki takiemu oprogramowaniu staram się ją zwiększać. A wchodząc na MaxData.app, w mój profil, który jest pod tym filmem, w jego opisie, znajdziecie całą masę moich pro-alertów i alertów, które możecie skopiować, czyli subskrybować jednym kliknięciem, a następnie te proalerty i alerty możecie wykorzystywać do stworzenia również swoich automatyzacji, więc macie tutaj już połowę roboty za sobą. Co jest ciekawe, na przykład te proalerty mogą Wam służyć również jako stop lossy lub takie bezpieczniki, które wyłączają Wam zakupy lub determinują sprzedaż w danym czasie. I dodatkowo, jak wejdziecie w Max Terminal, no to możecie od razu takie alerty zweryfikować. To znaczy, że jeżeli na te alerty najeżdżacie kursorem, to na wykresie pojawia się dokładny punkt, w którym ostatnio ten alert był wywoływany. I zwróćcie uwagę, na przykład ten konkretny bardzo ładnie poinformował o spadkach, właśnie sugerujący spadki.
Jak przejeżdżamy kursorem dalej, na przykład ten bardzo ładnie informował o wzrostach. On jest obserwowany obecnie przez 149 osób. Ten również, zwróćcie uwagę, informował o wzrostach w bardzo ładnych momentach, ale też widzicie konkretnie w jakich, tak? Czyli to jest fajne, że widzimy konkretnie w których momentach. Zobaczcie, ten jest fajny. Kliknę na niego i w pięknych momentach był wyzwalany ten alert. Czyli te osoby, które go śledziły, to mogły naprawdę ładnie dzięki temu zyskać. A swoją drogą to jak kończyłem nagrywać ten materiał, to jeden z użytkowników MaxData podesłał swoje wyniki, no i tutaj bardzo ładnie te boty rzeczywiście są zaprogramowane, bo 3%, 3% na plus, 10%, kilkanaście procent na plus, tak naprawdę tylko kilka pozycji stratnych, rzędu 1%, 1%, 5% straty i 7% straty, a wszędzie zyski również 6, 9, 7%, więc bardzo fajnie. I oczywiście z tego względu dla Ciebie, Beniamin, gratulacje. I na samym końcu ważna informacja, bo dostępy lifetime na MaxData się kończą. Już niedługo ich nie będzie, w związku z tym, jeżeli myśleliście o tych dostępach, również alokacji na tokeny MaxData, to zapoznajcie się z informacjami, które są na stronie, jak dostępy lifetime działają, ponieważ jest to ostatni czas, żeby móc takie dostępy wykupić. Życzę Wam udanego weekendu, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.